Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Horizon Zero Dawn. Dzisiaj, słuchajcie, kończymy ostatnią próbę, która została nam na tych terenach łowieckich Długiej Wody. No i tak, później myślę, że przejdziemy się... Hmm. Możemy tutaj się przejść, w tą stronę dalej i odblokujemy sobie to ognisko. Tu jest też jakaś chyba osada w sumie, więc myślę, że możemy na spokojnie pójść i zobaczyć, czy jakieś questy ktoś będzie dla nas miał. Tam na górę ja bym się chyba na razie jeszcze nie pchała. Jak już, to bardziej chyba w tą stronę. Tutaj będzie kolejny kocioł, którego też jestem ciekawa. Mm. Więc jeżeli tutaj będą zadanka, to sobie je spróbujemy porobić, w zależności co tam nam dadzą. A w następnym odcinku myślę, że przejdziemy się tutaj. No i tak, um, z małych ogłoszeń parafialnych nie wiem, czy faktycznie następny odcinek będzie w przyszłym tygodniu, czy za dwa tygodnie. Jeżeli dzisiaj się wyrobię, to faktycznie nagram wam oba odcinki, bo w przyszły czwartek, właściwie to teraz w ten weekend, mamy dzisiaj czwartek, a teraz w niedzielę będę wyjeżdżać na urlop, więc nie będzie mnie właściwie no przez prawie że tydzień. No i tak ciężko będzie mi, żeby ponagrywać rzeczy na zapas, bo jutro pracuję, w sobotę też pracuję, no niedziela to już wyjazd, więc może, może to być wszystko opóźnione. Jeszcze zresztą napiszę o tym też mały pościg, tak w razie W. No i tak, no słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać. Pogadajmy z tym gościem tutaj.
Witam, witam, witam. Jaką próbę dziś chcesz wykonać?
No, została nam ostatnia próba spętania. Jeszcze tylko dajcie mi sekundę, niech ja zobaczę. Mhm. Dobrze, zapisuję sobie mniej więcej, chciałabym pilnować dzisiaj czasu, żeby faktycznie...
W tej próbie sprawdzimy, jak sobie radzisz z jastrząbłyskami. Aby wykonać zadanie, zwap je i spętaj, nim upłynie czas.
O, rety. No ja coś czuję, że to będzie, to będzie ciekawe. Czy my mamy zaraz, czy my mamy w ogóle wszystko, co potrzebujemy do tego, żeby je spętać? Chyba tak.
Dobry wybór. Zaczniemy, jak tylko zjedziesz na linię.
Nie powiedziałeś tylko, już masz minusa, gościu. Um, dobra. Ile... Aha, nie mamy informacji, ile ich mamy złapać. Mm, teraz jeszcze tak, ja dawno nie gram, nie pamiętam, czyli z tych lin mamy ich ciepać. No, widzę, że jeden tu leci.
Przecież widzę tylko jednego w ogóle. Gdzie więcej? One chyba siedzą na tych skałach. No, tam jest drugi, ale bardzo daleko. Trzeci, czwarty. No dobra, widzę. A, ja myślę, że najlepszym by było spróbować tego gościa tutaj złapać. Musimy trzy. Mm. Tylko jeszcze trzeba trafiać. A, a ja nie mam chyba takiego zasięgu w ogóle na tego durnia. Dobra. To po prostu chyba musimy lecieć tam. I liczyć, że... A, mamy je trafiać krytycznie w ogóle. I mamy nie wkurzyć tych gości przy okazji. Dobra, czy ty tu wejdziesz, Aloy, po tym?
Widział mnie.
Oczywiście, że cię widział. Nie wejdziesz po tym. Dobra, nie szkodzi. Zacznijmy sobie od tego gościa. On jest spętany. I co? I teraz mamy go po prostu uderzyć? A...
Nadchodzą.
Chyba nie o to chodziło do końca. Chwilę. Znowu jest próba, w której nie wiem, co zrobić. Przetestujmy sobie w sumie. Teraz mamy no zwykłe strzały. Mamy trafić krytycznie. Czy mamy po prostu liczyć na kryta? Że jak? No bo spętać spętaliśmy, ale co dalej? Proszę we mnie nie dziabać. Dziękuję. Dobra, gościu.
Trzyma się!
No, jeden, dwa, trzy. No siedźże na ziemi. Jeszcze raz? Nie, no trzy wystarczy. No i co teraz? Ja mam cię w to trafić? Nie. To ja nie wiem, panie, w co ja cię mam trafić. Trafię krytycznie. Czemu to się nie ten? Dobra, siedzi, siedzi. No i... Co jest uznane za... Zostało za mało masz... Aha, no tak, no nie mogę żadnego zabić, po prostu. Ale co tu jest jako strzał krytyczny? Chwila, my mamy to gdzieś chyba w umiejętnościach w ogóle. A, moment, moment, moment. Mm, umiejętności. Mamy w ogóle jeden punkcik, ale chyba tak za bardzo nas na nic nie stać tu.
<gasps> O, bo tutaj trafienia krytyczne to nie są takie trafienia krytyczne, jakie mi się kojarzą z gier. Te trafienia krytyczne tutaj są chyba tylko faktycznie z... O nie, muszę mnie zostawić. No zresztą, jak już tak się rzuciliście, to... Mm, mm, mm. Dobra, to dzisiejszy odcinek znowu chyba widzę, że w większości na próbie spędzimy. Nie wiem, jak my tego pounikaliśmy. Raczej luj. Au, a bo jeszcze tak nas goni cały czas. No zapomniałam o tobie, panie. Dobra, no to przynajmniej wiem mniej więcej już o co chodzi. To ja po prostu najlepiej jakbym sobie wlazła na tę górę tam i sobie w nich postrzelała. Pod warunkiem, że będę w stanie też unikać tego, co oni do mnie strzelają. Albo to po prostu przeżyć.
Tak mi przykro. Spróbuj jeszcze raz.
Jakby cieszę się, że jest ci, panie, przykro.
W tej próbie sprawdzimy, jak sobie radzisz z jastrząb.
Dobra. I już to słyszałam.
Zacznę odmierzać.
Rozpocznij próbę. I teraz tak, pierwsze. Doróbmy sobie lin. A strzał nie musimy, ale doróbmy sobie strzał. I, i, i. Najlepiej by było jeszcze się wyleczyć. Nie pamiętam, czym X? Nie X? C? Nie C? V? Nie? A... <laughs> Jezu, F? H? Nie? A... <laughs> Ja nie pamiętam. Zaraz. J? Nie? Zaraz. No, tu jest albo F, albo G. F. Dobra, po prostu nie mieliśmy potek wybranych. Dobra, no to ja myślę, że nawet nie z tej, a z tej strony będzie lepiej polecieć. Bo wtedy spróbujemy ominąć sobie te byczki. Tutaj ostatnio Aloy się trochę zbaczyła, więc ja po prostu zejdę bokiem. Już nie będę ryzykować. Samo dobiegnięcie do nich zajmuje nam o wiele więcej czasu niż bym chciała. No ale trudno. Nie wiem nawet, czy da się jakoś to przyspieszyć. Chyba żebyśmy wybejtowali jakiegoś z tych jarząbków tutaj, ale to chyba bez sensu w ogóle jest.
Cóż, to wybierzemy trudniejszą wersję.
Dobra, jak my mamy tu wejść w ogóle? Bo to jest też rzecz, której nie przemyślałam. Chyba że nie mamy tam wchodzić. Chyba że mamy po prostu... Sobie źle zrobiłam, bo tego spętałam. Albo dobrze zrobiłam, chwilę.
Nie wytrzymam.
O, dobra. Mamy jedno. Dawajcie mi drugiego. Mm, mm, mm. Gdzie one są? One uciekły. Masz się na mnie rzucać? A nie. Nie można. No chodź tu, żeż. Jak ja mam was... No przecież ona tam nie wejdzie. Jak ja mam was stamtąd zdjąć, panie? Mm, ciężko. O, wait, wait, wait. Tu jest jeszcze jeden dziabąk. W dziabągu. Już raczej nam się to nie uda. No, traf go. No dobra, no dwa na trzy się udały. Błędem jest, w sumie mogłam tego nie zabijać. Tak naprawdę, czekajcie. A ja bym chciała sobie to wczytać. O Jezu, czy to jest ten zapis? O, zaraz, no dzisiaj jest dwudziesty pierwszy, prawda? To się samo zapisało, widzę. Dobra, wczytajmy to sobie, bo nie chce mi się biegać tam. Marnujemy tylko czas. Dobra. Teraz tak, co my tu mamy? Linię mamy. To w sumie tyle. A, i życia, życie już mamy. Dobra, to zrobimy tak, że pobiegniemy. Spróbujemy jednego z nich złapać, żeby na dół zszedł. W sumie zaczniemy sobie tak. Jak jednego z nich już sobie złapiemy na dół, to będziemy w stanie wtedy po prostu spróbować go ubić. To nawet, nawet nie ubić, spróbujemy go spętać, użyć tego krytycznego ciosu i tamten jeszcze przeżył. Więc może byśmy byli w stanie nawet zrobić to tak, że wybejtujemy je i dwa razy tego krytycznego ciosu na jednym użyjemy. O ile gra pozwoli. No tu nie wejdziemy. Dobra, pulnijmy już sobie jednego. Szkoda czasu. Ja myślę, że tutaj sobie to spróbujemy zrobić. Może one będą bardziej chętne tu przylecieć. No. Ej, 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 chwila. Ja nie opuszczam tego terenu. Ja po prostu... Au, au, au. Ja po prostu nic nie widzę. <laughs> No to... To był fail. Raz. Czemu nie mogę go trafić?
Brak amunicji. <laughs> No to nie jest. <laughs> To nie był dobry pomysł. Ale ja nie wiedziałam, że tam się już ten teren kończy. Mm. To nie możemy tam w ogóle być. Czyli musielibyśmy faktycznie tu na lewo iść. To w ogóle jest niewygodne. Tak całkowicie, całkowicie. Czemu nie mogę? O. Hmm. Tego jednego no nie ma sensu łapać. A tam najlepiej pobiec, bo wszystkie trzy siedzą. Tylko tak, jeżeli przebiegniemy środkiem, to te kurcze bawołobizony, czy my mamy jakieś potki, czy coś, co nam... Łapki i wywary, na co mamy wywary? Odporność na mróz, zwiększa zdrowie. Zwiększa zdrowie. Możemy tego sobie użyć? Mm, to jest odporność na mróz. Hmm. Zastanawiam mnie, czy mamy coś na kondycję, co by nam pomogło. Zaraz, bo z tych potek gdzieś na dole powinniśmy mieć. Weźmy sobie tą. Na zwiększenie H P. No i próbujmy, no co zrobimy. Chyba za wcześnie ją nawet użyłam. Nieważne. Idealnie została użyta. Dobra, przebiegnijmy się jak najbardziej skracając tą drogę. Panie byczku, proszę mnie nie ruszać. Ja byłam grzeczna. Nie, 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 nie. Byłam grzeczna, mówię ci. Zostaw. Chyba dupa. Nie szkodzi. Chodźcie tu. Dobra, i teraz muszę jakoś tak to wyliczyć, żeby one zlazły do mnie faktycznie. One z tej strony są. Au. I z tej. Tego nie sięgnę, tego chyba sięgnę. No. No panie, jak tam wejdziesz, to ja cię na pewno nie dotr- nie, nie, nie dobiję. Też? Wait. Au. Aloy, żyj. Tam nie wejdę. Nie szkodzi. Mamy jednego tutaj. Dobra. I teraz jak ja bym cię, panie, jeszcze raz tak wzięła. No. Dobra, to jest genialne, że mogę tak to zrobić. Tylko jeszcze jednego w takim razie potrzebuję. O, o, o.
Samo trzymanie broni.
No, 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 no.
Dobra. No. No. No dalej. Mamy to. Dobra. I wiecie co? Ja mam was gdzieś. Ja stąd idę. Najważniejsze Aloy P.
Teraz muszę schodzić im z drogi.
Bo to zdecydowanie kobieta. To bym jeszcze chciała zacząć unikać. Dobra. Tutaj przez chwilę jesteśmy bezpieczni od tego dziadostwa. Au. No, chyba że zacznie szarżować w nas milion rzeczy. Coś tam jeszcze jakąś pułapkę chyba rzuciłam. A nawet mnie to nie interesuje w tym momencie. To mnie interesuje. <laughs>
Idealnie. Oto żar słońce dla ciebie, proszę bardzo.
Świetnie, dziękuję. No i dostaliśmy bardzo dużo expa.
Muszę już iść.
Czy n-, tak, dziękuję.
Wiesz, gdzie mnie szukać.
Czy nie dostaliśmy za to poziomu? Jest poziom, jest punkt umiejętności, super. No to mamy dwudziesty szósty, nie jest źle. Ja dalej chciałabym... Chciałabym tą umiejętność. Ale do tego zaraz mocne ramiona. A, bo tu jeszcze jest z tym połączony. O kurczę, nie widziałam tej, tego połączenia tutaj. No dobra, no to nie mamy wyboru. No, powoli jakoś do tego dojdziemy. Udało się. Ma-, miałam nadzieję, że będzie lepiej. Pokażcie mi, ile mamy czasu. Dobra, jesteśmy mniej więcej w połowie, czyli nie ma tragedii. Przede wszystkim zapiszmy się. Tak, zdecydowanie chcę zapis dodatkowy zrobić. Powiem wam, że dzisiaj miałam już spory, naprawdę spory problem, żeby w ogóle odpalić grę. Był jakiś, jakiś dziwny bug z zapisem w chmurze, który nie chciał mi w ogóle pozwolić mm, dalej odpalić gry i tego save'a. Już się trochę wystraszyłam. No ale na szczęście jest okej. Proszę się odczepić ode mnie. Dobra. Jedziemy dalej. Um, teraz tak. Co tam znowu? Z każdej strony ktoś się do nas pruje. To są chyba akurat nasi. <laughs> No jedź, gościu, szybciej. Jesteś strasznie wolnym stworzeniem. Mam wrażenie, że szybciej bym biegła, ale...
Spokojnie, spokojnie.
W ogóle dobrze jedziemy. Mam wrażenie, że ani kurde trochę. No, oczywiście, że nie, nie wiem, gdzie jadę. Mm. To muszę, co mi cały czas tu wisi? Nie chcę tego mieć jako aktywnego. Dezaktywuj. Dziękuję. O Jezu, coś przejechaliśmy. O no. Dobra, nie szkodzi. Co to kurde jest? Chwila. Bo mnie to intryguje. <laughs> Jaki fajny. Ni tu czujka, ni tu jeleń. Co to kurde jest? Fajne, świetne są z tymi takimi czułkami.
Wszystkie wartościowe części.
A tu jakiś bandyta czy ktoś jeszcze biega za mną. Upięliście, że ja będę jeszcze do was podchodzić? O nie. On idzie za nami, co? Chyba nam odpuścił akurat. Dobra, niech tamtych sobie tyra. Mnie to nie interesuje. O, mamy ognisko. Jak się z ciebie zsiada? C, X, F? No stójże. Jezus Maria. Może nie. Nie wiem, co tu się właśnie podziało. Dobra. Jak z tego zejść? U? A? G? Nie, stój. R? A... <laughs> Jak się zsiada z tego dziadostwa? A, <laughs> A nie. Nie pozwala mi niczego kliknąć, żeby... O, dobra. W końcu. Chyba coś było zbagowane przez to, że przy ścianie siedziałam? Nie mam pojęcia. No, po prostu nic nie działało.
O, no tak, to działa. Dobra, siedź tu, gościu. Ja bym chciała tu na górę iść i zobaczyć, co tu dają. Przede wszystkim chciałabym też pozbierać trochę kurczę roślinek. Jesteśmy już... Już tak za mną biega. Dobra.
Loża łowców nie powinna przyjmować ani kobiet, ani dzikusów.
Sieć.
To szanowanie.
No i... No rozumiem.
Powiedziała, że jej ukochany został zabity przez maszyny. To na pewno kłamstwo, ale przy tej liczbie martwych to dobra wymówka. Jestem zmęczony. Napracowałem się do końca życia.
No... Powiem wam, że myślałam, że coś tu będzie. To tylko strażnica, ale liczyłam, że chociaż jakiś jeden kłościk się znajdzie. Co tu mamy? Możemy tego użyć? Chyba nie. Uuu, wait. A tam coś jest. Czy to jest? Nie wiem, co to jest, ale jest strasznie... To jest jakiś obóz bandytów? Chyba nie. Dobra, zobaczmy.
Uwaga na to, co na dole!
Co to znaczy? No, dobra. E... Czy ty przybiegniesz tu, panie? Przybieg. Dobra, lecimy. Mamy jeszcze chwilę czasu. Zobaczymy, co to jest. Trochę pozwiedzamy tych terenów dookoła. Smutne światło. Dobra. Dobry?
Codziennie ciężko pracuję, a co noc śpię jak zabity.
Rozumiem. Teraz gdzie my jesteśmy? Aha, no tutaj sobie odkryliśmy jakieś, jakąś osadę. Nieźle. E, siat.
Chyba pora wracać do pracy.
Słońce daje po oczach, rany boskie.
Jeszcze.
Tam jeszcze coś jest. U. W sumie muszę się zacząć po prostu chyba bardziej rozglądać, bo ja to tak patrzę głównie po mapie, co tu jest, a wystarczy popatrzeć na przykład
Coś mi
Podoba ci się to,
trochę w górę.
się śniło ostatnio, ale nie pamiętam co.
co mam na sprzedaż, obiecuję.
Jezu.
Mam tylko dręczące uczucie, że coś jest nie tak.
Co tam?
Jajko na śniadanie chyba mi nie służy.
Nie pytała. Dobra, macie tu jakieś kłeściki dla mnie?
Chcesz coś dzisiaj kupić?
Ja to bym się sprzedać chciała najwyżej, ale...
Dym i pot. Potem wiadomo, że to był dzień dobrej roboty.
Nie przegap tych okazji.
Wy tu nic nie macie, naprawdę?
Wolę o tym, jak kapłan słońca zakopuje się.
Mam tu wszystko, co najlepsze.
To jest? Gęś? O, fajna!
Dobrze cię widzieć.
To nie jest gęś, to jest kaczka w ogóle chyba. Kaczka, prawda? <laughs> Jest takie skrzydła, wydają mi się trochę dziwne.
Podejdź i obejrzyj. Dam ci dobrą cenę.
Potrzebuję odsapnąć. Mam dziś mnóstwo do zrobienia.
No dobra, ale... No dobra, co ty, panie, masz? Coś? No.
Słyszałem, że kobiety Nora potrafią walczyć. Nie szukam żadnych kłopotów.
Nic was, nie ma nic pożytecznego, pożytecznego, użytecznego?
Myślę o powrocie do Włości.
Dobra, ty, panie?
Robię to od małego.
Co z tą paczką, co?
Jak będziesz w tarapatach, pożałujesz, że się tutaj nie zatrzymałaś.
Hmm. Tu coś jest. Jezu. Gamerzy nie patrzą w górę.
Miejsce, gdzie maszyny są łagodne. Skąd możemy wiedzieć, czy to nie próba duchów?
Czasem się wydaje, że to Ersa trzymała Oseramów i Kardża razem.
No nic tu nie ma. Już myślałam, że udało się znaleźć, kurczę, jakieś miejsce z kościkami, a tu...
Słońce żąda pojednania? Powodzenia w jednaniu się ze skażoną maszyną.
Doskonałe towary w uczciwej cenie.
O, ale tu coś jeszcze jest.
Rozejm to podstęp. Kardża cienia go zerwą, kiedy będzie im to pasowało.
Hmm. No dobra, no nic.
Kup co trzeba, resztę zostaw.
Kapitan straży zamordowana? To na pewno zdrajcy ze Zmierzchu.
Dobra, panie. Co ja bym ci mogła sprzedać? Surowców. Mm. Zaraz to... Tego nie sprzedaję. Ja to nie mam za dużo. O, jednak tutaj niżej mam. Pradawna wykałaczka? Czy to jest otwieracz do wina? Korkociąg? Tak wygląda. Dobra. No to jakoś super dużo nie kupiliśmy. W sensie nie, nie zarobiliśmy, nie szkodzi.
Dalej potrzebuję... A, mam tutaj łuk wyborowy jeszcze. Ja lubię moje łuki myśliwskie, one są fajne. Tykacz byśmy mogli lepszy kupić. sto sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i sto sześćdziesiąt. Ten potykacz, co mamy... A, bo ten ma jeszcze tutaj ogień. Ten nasz tak średnio. Dobra, myślę, że jak nas stać... Tak, tutaj. Jak nas stać, to bierzemy...
Obejrzyj moje towary.
Dobra, teraz tak, zapiszmy się. Ile mamy czasu? No prawie pół godziny. A, no powiem wam, że myślałam, że szybciej z tymi próbami się uwinę tak naprawdę.
Podoba ci
Mamy kolejne ognisko odkryte. Zaraz je aktywujemy. W sumie wiecie, co zrobimy? Aktywujemy sobie to ognisko. I myślę, że wrócimy się, chociaż kurczę, tu mnie kusi, żeby podejść. To będzie coś nieodkrytego. Zróbmy tak. Aktywujmy sobie to ognisko, skończymy odcinek i słuchajcie, nagram wam jeszcze jeden i za moment pójdziemy sobie, idziemy sobie tam zajrzeć, co fajnego dają. Ja mam nadzieję, że w końcu jakieś zadania poboczne dostanę, bo tu jest okropna bieda. No ale tak czy siak, słuchajcie, no dzisiaj udało nam się przejść mimo wszystko kawałek. Udało nam się skończyć te próby, jak to się nazywało, długiej wody. Na terenach łowieckich długiej wody. No cóż, ja myślę, że nawet nieźle to poszło. No i w takim wypadku ja wam dziękuję za oglądanie. No i właściwie to widzimy się za chwilę. Cześć!